Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Widzimy się ponownie. W tym tygodniu wygrała gra Złoty Mnożnik, więc w nią gramy. Miała bardzo dużą przewagę, oddaliście dużo głosów, za co bardzo Wam dziękuję, że bierzecie udział w ankietach. Dziękuję nowym subskrybentom, starym również. Nie przedłużam, zaczynamy. Oczywiście złotóweczka, płacimy. Mam nadzieję, że ta gra przyniesie mi szczęście, tak jak ostatnią, którą mi wybraliście do zagrania. I odkrywamy po kolei. Powiem szczerze, że o, mamy. To się nieźle zaczyna. W pierwszej grze już trafiliśmy. 2 złote. Nie, złotóweczka. A, bo to nie było mnożnik. Dobrze. Trochę się zamotałem, ale to nic. Jedziemy dalej. Wstawiłem Wam... O, znowu trafiłem. No super. Wstawiłem wczoraj film z wyprawy na grzyby. Taki vlogowy. Czasami się będą pokazywały. O, znowu trafiliśmy. Będą się pokazywały takie filmy właśnie vlogowe też. Na moim kanale rzadziej niż gry lotto, ale też będą się pokazywały. Że jak ktoś chce, to może oglądać. Jest playlista utworzona, vlog, wycieczki. Także tam będą się pokazywały, a lotto będzie głównym kontentem tego kanału. Także będziemy grać dalej. Dobra, ale tu nam nic nie wpadło tym razem. Płacimy. Wygrywające liczby 10, 20, 11, 34. Kluczyk jakiś nam się chyba do bonusa, bo ja nie wiem, nie znam tej gry. Nie gram wcześniej. To, co mi wskażecie w ankiecie, to gram. O, trafiłem. 11, 2 złote. Niedobrze. Jeszcze tak dla przypomnienia, zaczynaliśmy z saldem 25 zł. Zobaczymy, na jakim saldzie skończymy. Wygrywające liczby to 36, 21, 6, 34 i zaczynamy. Na razie jesteśmy na 0. Zobaczymy, co dalej. O, dało nam coś wygrać. Piątala prawdopodobnie. No i super. I mamy już 30 saldo, czyli jesteśmy 5 zł do przodu. Płacimy. 33, 31 i 8.
<coughs> Na razie nic. Podejrzewam, że to będzie pusty los, bo to zbyt często coś tam trafialiśmy. No i niestety powodzenia następnym razem. Kupujemy los 21, 6, 26, 7, wygrywające. I zacznijmy może od tego sejfu. Razy 1, razy 5. Nic się nie trafia. Ponownie. No i niestety. Ale w dalszym ciągu jesteśmy do przodu. Saldo 27. Wygrywające 10, 13, 2, 20. Zaczniemy może od tego razy 4, razy 1 i razy 10. Tu jakby się trafiło coś, a niestety. Pusto. No i powodzenia następnym razem. Nie przejmujemy się, lecimy do przodu. 15, 3, 39, 36 i szukamy takich cyferek. Pusty los. Tak, zgadza się. Płacimy. Wygrywające to 28, 16, 14, 32. Mam nadzieję, że tym razem coś trafimy, bo wyszliśmy w tym momencie na 0. Saldo 25. No niestety już jesteśmy na minusie. Powodzenia następnym razem. Wygrywające 32, 12, 37, 39. Zaczniemy od tego. Kluczyk do bonusa. No niestety pusty los. Czyli minus nam się powiększa. Płacimy. Wygrywające 26, 23, 37. Zaczniemy od tego na dole. Razy 10. Też nic. Razy 5. Również pusto. Pusto. O, trafiło nam się razy 1. 50 groszy. O, i złotóweczka razy 2, czyli 2,50. Czyli wyrównaliśmy, mamy 25 saldo. Jesteśmy na 0. Płacimy 25, 20, 30, 22. Mam nadzieję, że to są szczęśliwe liczby. Mamy kluczyk. Puściutko.
No wiadomo, że za każdym razem... O, trafiło nam się. Razy 3. O, razy 1. No to wygraliśmy dyszkę. Czyli jesteśmy 9 zł do przodu. Płacimy. 22, 1, 25, 37. Może wygramy na jakiegoś starego kampera. I pusty los. Płacimy. Wygrywające 27, 32, 16, 25. Zobaczmy, co nam los przyniesie tym razem. No niestety. Powodzenia następnym razem. Zobaczmy. 32, 28, 33, 27. <coughs> Przepraszam, ale jak mi coś w gardle zadrapało. Odkrywamy po kolei. Może nam coś tutaj się uda wygrać. Mamy 50 groszy. Razy 2, czyli złotóweczka. I mamy złotóweczkę. No, muszę przyznać Wam kolejny raz rację, że jak wybierzecie jakąś grę, to coś zaczynam wygrywać, bo samemu jak coś wybiorę sobie do pogrania tak, to nie jest tak, że się coś trafia. Kluczyk. No niestety. Powodzenia następnym razem. Saldo 31, czyli jeszcze jesteśmy do przodu. Wygrywające liczby 24, 30, 35, 16. Zaczynajmy. Czyżby to był pusty los? No na to wygląda, że jest pusty. To nic, nie przejmujemy się i do przodu. 37, 18, 29, 10. Zaczynajmy od tego. Może ten. Nie ma to znaczenia żadnego, ale trochę inaczej. No i pusto. W dalszym ciągu saldo do przodu. Wygrywające liczby 11, 23, 33, 14 i jedziemy po wygraną. I puściutko.
Wygrywające 17, 24, 2, 18. Mam nadzieję, że to są szczęśliwe liczby, które dadzą mi jakąś większą wygraną. No i mamy, może nie większą, ale jakąś tam wygraną mamy. Złotóweczka, czyli nam się zwróciło za los. Płacimy i lecimy. Saldo na razie jest do przodu i puściutko. W tym momencie ukazała się już ankieta. Możemy wybierać nową grę na przyszły tydzień. Także zapraszam na kartę społeczności. O, trafiliśmy złotówkę. I można tam wybrać grę, którą chcecie, żebym zagrał w przyszłym tygodniu. Też losik za darmo. Płacimy saldo do przodu na razie. 39, 35, 2, 25 to są liczby wygrywające i szukamy takich liczb w naszych sejfach. No, trafiliśmy złotówkę. Czyli trzymamy się na pograniczu 17, 13, 21, 34. Co tu nam los przyniesie? Złotóweczkę nam przyniósł. Jak na razie. I to by było na tyle. Albo aż tyle. Płacimy. Wygrywające 12, 24, 30, 34. Odkrywamy sejf. 1, drugi, trzeci. Jak na razie wszystkie puste. I ostatnia szansa. Puściutko. Płacimy. Saldo wyszło teraz nam na 0, 25 zł. Wygrywające 15, 2, 13, 29. Zaczynajmy. Czy wyjdziemy na minus z saldem, czy uda nam się podwyższyć i utrzymać na plusie? No niestety w tym momencie wyszliśmy na minus na złotówkę. Wygrywające 2, 25, 26, 22. Zaczynamy. Pusty los.
Nie dało nam nic. Ale nic, jedziemy do przodu. Po wygraną. 37, 33, 35, 4 to są szczęśliwe. Zobaczymy, czy dla mnie. Puściutko. No i niestety powodzenia następnym razem. Płaćmy. 15, 31, 24, 11. Otwieramy. No i niestety zjechaliśmy już dobrze na minus. Płacimy. 19, 34, 38, 9. Wytrzepie nas teraz ta maszynka, podejrzewam. No i niestety powodzenia następnym razem. Płaćmy. Wygrywający 28, 12, 4, 10. Zacznijmy od razy 10. Pusto razy 5. Pusto razy 4. Pusto razy 3. Pusto razy 2. Pusto i razy 1. Też pusto. Płaćmy. 37, 22, 30. Mam nadzieję, że teraz nam trochę wyrówna. No niestety. Powodzenia następnym razem. Płacimy. Szczęśliwe liczby dla nas to 18, 34, 24, 21. Aktywujemy sobie razy 10, razy 5, razy 4, razy 3, 2, 1 i mamy złoty 50. Ale to, żeby nam się wyrównało do początkowego salda, to jeszcze trochę nam brakuje, czyli w dalszym ciągu na minusie. Wygrywające liczby 37, 8, 15, 12. Zaczniemy znowu sobie od dyszki. Piątki, czwórki, trójki, dwójeczka i jedyneczka. I powodzenia następnym razem. Płacimy 2, 20, 13, 34. A teraz sobie otworzymy po kolei, szukając wygrywających liczb.
No niestety. Płacimy. Wyrywające 38, 15, 17, 29. Zaczniemy sobie od razy 1, razy 2, razy 3, razy 4, razy 5 i razy 10. No i niestety do tyłu. 13, 35, 8, 22. Szukamy. Pusto. Pusto. Również pusto. Puściutko. Puściutko. Płacimy. 5, 1, 25, 10. Odkrywamy nasze skarby. I koniec. Powodzenia następnym razem. Więc gramy w ostatnią grę dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. Płacimy 29, 38, 39, 27, 12. I odkryjmy po kolei. No i niestety powodzenia następnym razem. Zaczynaliśmy z saldem 25, skończyliśmy z saldem 14, czyli jesteśmy do tyłu, ale to nic, może kiedyś nam się uda. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Jak się podobało, zostawcie łapkę, komentujcie i zapraszam do subskrypcji. Oczywiście osoby, które nie subskrybują.